Jeśli masz akwarium morskie i mieszkasz w Zakopanem, to ten odcinek jest specjalnie dla Ciebie. Nawet dziecko w przedszkolu wie, że tlen jest potrzebny do życia. I mimo że istnieją organizmy, które oddychają beztlenowo, to praktycznie każdy organizm, który widzimy dookoła nas, e, potrzebuje tlenu do życia. W akwarium jest dokładnie taka sama sytuacja. Poza bakteriami beztlenowymi praktycznie całe życie w akwarium oddycha tlenem. Bez tlenu nie ma życia. To dlaczego nigdy nie mierzyliście tlenu w akwarium? Na szczęście jesteście usprawiedliwieni, bo biologia i fizyka idą nam w tym temacie bardzo na rękę. Na wszelki wypadek jednak w dzisiejszym odcinku omówię temat tlenu w akwarium morskim, choć pewnie o akwaria słodkowodne też zahaczę. Najpierw jednak, jak zwykle, e, chciałem przypomnieć, że w swoich filmach przedstawiam tylko własne opinie i rady na wiele problemów akwarystycznych. Nie oznacza to jednak, że nie ma innych rozwiązań. Być może nawet i lepszych. To hobby jest na tyle złożone, że do celu można dojść e, różnymi drogami. Po drugie, serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. I jednocześnie proszę o więcej, bo tylko w ten sposób mogę nauczyć algorytmy YouTube'a, że warto promować ReefHuba. A teraz wracamy do tematu. Źródła tlenu w akwarium morskim. Tlen w przeciwieństwie do innych suplementów takich jak wapń czy potas nie może być ręcznie dosuwany do akwarium. Na szczęście natura załatwia ten problem za nas i powoduje samoistne rozpuszczanie tlenu z powietrza w wodzie. Niestety ta sama natura powoduje, że im wyższa temperatura, zasolenie i wysokość nad poziomem morza, tym mniej tego tlenu rozpuszcza się w wodzie. Znacząca ilość tlenu dostaje się do wody poprzez wymianę gazową na powierzchni akwarium. Różnica w stężeniu tlenu pomiędzy powierzchnią a wodą sprawia, że tlen naturalnie przenika do wody. Zapewnienie odpowiednio dużej powierzchni wymiany gazowej jest kluczowe, dlatego zaleca się, aby powierzchnia wody intensywnie falowała i żeby miała, była wolna od zanieczyszczeń, ponieważ te zanieczyszczenia utrudniają dyfuzję pomiędzy powietrzem a wodą. Filtry akwariowe, zwłaszcza te, które wykorzystują systemy kaskadowe lub deszczownice, mogą również wspomagać napowietrzanie wody. Podczas gdy woda przepływa przez filtr, jest ona napowietrzana, co zwiększa poziom tlenu w akwarium.
Jednym z podstawowych źródeł tlenu w akwarium morskim jest napowietrzanie mechaniczne. I głównie mi tutaj chodzi o tak zwany odpieniacz, który wprowadza drobne pęcherzyki powietrza do wody. Te pęcherzyki powietrza mają łącznie ogromną powierzchnię kontaktu z wodą, dlatego są prawdopodobnie najbardziej efektywnym sposobem wymiany gazowej w akwarium. Pamiętajcie jednak, że odpieniacz pompuje do wody powietrze ze wszystkim, co się tam znajduje. Czy to dym z papierosa, czy też ze świeczek zapachowych. Typowe brzęczyki czy pompki stosowane w akwarystyce słodkowodnej w morszczyźnie się raczej nie nadają, ponieważ dużo wydajniejsza jest dyfuzja przez pofalowaną powierzchnię wody i przez odpieniacz niż przez napowietrzanie brzęczykiem. Jednak w akwarystyce słodkowodnej, gdzie mamy zwykle słabą cyrkulację, stojącą wodę, takie napowietrzanie może być wystarczające. Zapewnienie odpowiedniej cyrkulacji wody jest kluczowym elementem zwiększającym poziom tlenu, zwłaszcza w głębszych partiach akwarium, tam gdzie woda nie ma tak łatwo dostępu. Ruch wody pomaga w równomiernym rozprowadzaniu nie tylko tlenu, ale i również substancji odżywczych po całym zbiorniku. Rośliny morskie i glony odgrywają bardzo ważną rolę w produkcji tlenu w akwarium morskim. Poprzez fotosyntezę rośliny i glony przekształcają dwutlenek węgla w tlen, który jest uwalniany do wody. Dlatego bardzo dobrym pomysłem jest założenie tak zwanego refugium w sumpie czy w osobnym zbiorniku lub jeśli pozwala to na to obsada, wprowadzenie makroglonów do głównego akwarium. Warto jednak pamiętać, że proces fotosyntezy zachodzi tylko wtedy, gdy rośliny mają dostęp do odpowiedniego oświetlenia. Dlatego jeśli decydujemy się na refugium, to bardzo dobrym pomysłem jest oświetlanie go w cyklu naprzemiennym do głównego akwarium. Czyli jak w akwarium jest dzień, to w sumpie jest noc i na odwrót. Prawo Henry'ego. Nad procesem rozpuszczania tlenu w wodzie czuwa tak zwane prawo Henry'ego. Jest ono fundamentalnym prawem chemii fizycznej e, opisującym rozpuszczalność gazów w cieczach. Prawo to stwierdza, że ilość gazu rozpuszczonego e, e, w danej objętości cieczy jest proporcjonalne do ciśnienia cząstkowego tego gazu nad cieczą dla danej temperatury. Upraszczając, oznacza to, że w domowym akwarium maksymalna ilość tlenu rozpuszczonego w wodzie jest stała i nie da się jej przekroczyć. O prawie Henry'ego będę jeszcze mówił przy okazji odcinku o dwutlenku węgla.
Maksymalne i minimalne stężenia tlenu. Na rozpuszczalność gazów w wodzie akwariowej mają wpływ trzy podstawowe czynniki. Jest to zasolenie, jest to temperatura i jest to ciśnienie. Im wyższe zasolenie, tym mniejsza rozpuszczalność tlenu w wodzie. Można to sobie wyobrazić w ten sposób, że im więcej rozpuszczonych w niej jonów, tym mniej miejsca dla tlenu. W temperaturze dwudziestu stopni dla wody o zasoleniu trzydzieści pięć P P T maksymalna ilość tlenu, która może się rozpuścić, to trochę ponad siedem miligramów na litr. W wodzie osmotycznej o tym, o tej samej temperaturze ponad dziewięć miligramów na litr. Im wyższa temperatura, tym tlen rozpuszcza się gorzej w wodzie. W akwariach morskich, gdzie temperatura wynosi około dwudziestu pięciu stopni Celsjusza przy zasoleniu trzydziestu pięciu P P T, maksymalna ilość tlenu, którą się da w niej rozpuścić w normalnych warunkach, to około sześć przecinek sześć miligrama na litr. Ale w wodzie o takim samym zasoleniu, ale o temperaturze pięciu stopni, na biegunach gdzieś tam, rozpuści się go ponad dziesięć miligramów na litr. W wodzie słodkiej o temperaturze pięć stopni będzie to prawie trzynaście miligramów na litr. Ciśnienie, czyli wysokość nad poziomem morza. Kolejny czynnik, który ma ogromne znaczenie na rozpuszczalność gazów w wodzie, to ciśnienie tych gazów. Oczywiście my nie mamy wpływu na to, jakie ciśnienie jest w powietrzu w domu, ale duże znaczenie ma to, gdzie mieszkamy, ponieważ wysokość nad poziomem morza wpływa na ciśnienie atmosferyczne. A co z tym, co za tym idzie? Na ilość tlenu dostępnego w wodzie. Im wyżej znajduje się akwarium, e, na przykład w górach, tym mniej może rozpuścić się w nim tlenu, ponieważ jest tam mniejsze ciśnienie. Standardowe akwarium morskie na przykład w Gdyni będzie mogło maksymalnie przyjąć sześć przecinek sześć miligrama tlenu na litr wody, ale jak to samo akwarium przeniesiemy w góry na wysokość tysiąc metrów nad poziom morza, maksymalna ilość tlenu spadnie do około pięć przecinek osiem miligrama na litr. Tak samo akwarium słodkowodne przyjmie około osiem przecinek trzy miligrama na litr na wybrzeżu, a około siedem przecinek pięć miligrama na litr w Zakopanem. Górale, słyszycie? Jak widzicie, w typowym akwarium morskim nie da się rozpuścić normalnymi sposobami więcej tlenu niż niecałe siedem miligramów na litr. Natomiast w przypadku niższych wartości najbardziej wrażliwe będą duże ryby, dlatego poziom natlenienia nigdy nie powinien spadać poniżej czterech i pół miligrama na litr. Jeśli kiedykolwiek słyszeliście, czytaliście, czy sami mieliście sytuację, w której w ciągu kilku godzin padły wszystkie ryby, to na dziewięćdziesiąt procent była to właśnie przyducha, czyli sytuacja, kiedy poziom tlenu w ak-, w akwarium spada poniżej pięciu miligramów na litr. Pozostałe dziesięć procent to prawdopodobnie zatrucie chemiczne.
Tu jeszcze chciałem wspomnieć o sytuacji, gdy nadchodzi fala długotrwałych upałów i w takich sytuacjach temperatura w zbiorniku nierzadko przekracza dwadzieścia dziewięć stopni, powodując zmniejszenie maksymalnego natlenienia do około pięć przecinek osiem miligrama na litr. Jeśli absolutnie nie mamy możliwości chłodzenia wody, to obniżmy zasolenie do około trzydziestu dwóch P P T. Kolejnym krokiem będzie uspokojenie ryb, żeby zmniejszyć ich zapotrzebowanie na tlen. Możemy osiągnąć to, y, przyciemniając lekko światło, y, w akwarium i owijając akwarium kocem. Mm, cyrkulacja powinna być stała, ale niezbyt duża, żeby ryby nie musiały walczyć z prądem i konsumować za dużo tlenu. Ograniczamy też karmienie w celu zminimalizowania, em, ładunku organicznego. Jak mierzyć poziom tlenu w domu? W większości przypadków w domowym akwarium, które ma dobrą cyrkulację, pracujący odpieniacz nie jest przerybione i znajduje się w dobrze wywentylowanym pokoju, nie ma potrzeby mierzyć poziomu tlenu, bo prawdopodobnie i tak jest na swoim maksymalnie możliwym poziomie, zgodnie z prawem Henry'ego. Jeśli jednak mamy wątpliwości, zwłaszcza zimą, kiedy rzadziej wietrzymy mieszkanie, mamy kilka sposobów na określenie natlenienia wody. Zanim chwycimy się za testowanie wody, powinniśmy obserwować ryby, bo w przypadku niskiego stężenia tlenu będą to okazywały poprzez intensywne wentylowanie skrzeli. Ryby też naturalnie wiedzą, że więcej tlenu jest przy powierzchni, więc będą się tam gromadziły. Również łykanie powietrza z nadpowierzchni wody może być oznaką przyduchy, choć nie zawsze tak jest. W skrajnych przypadkach ryby będą pokładały się na dnie i popadały w letarg. Jeśli już mamy podejrzenia co do ym, y, niskiego poziomu tlenu w akwarium, zawsze możemy y, to zweryfikować, korzystając y, na przykład z testów kropelkowych. Są one popularne, dostępne y, w handlu y, różnych firm y, i wykorzystują one odczynniki chemiczne, które reagują z tlenem y, rozpuszczonym w wodzie, zmieniając kolor, kolor y, próbki na różowy. Porównanie koloru próbki ze wzornikiem pozwala nam określić poziom tlenu. Nie są te testy jakoś wyjątkowo dokładne, ale są na tyle dobre, że y, jesteśmy w stanie y, mniej więcej określić y, ilość tego tlenu i ewentualnie wykluczyć albo potwierdzić przyduchę. Innym sposobem są mierniki elektroniczne, które działają w ten sposób, że mierzymy tlen za pomocą sondy rozpuszczonej w wodzie. Jak rozpuszczonej? Zanurzonej w wodzie.
I, i są to dość dobre, dokładne, precyzyjne testy, ale niestety są dość y, drogie. Gwałtowny spadek ilości tlenu może doprowadzić do śmierci wszystkich ryb w krótkim czasie. Ale zdarzają się sytuacje, gdy poziom tlenu jest po prostu niski, ale powyżej progu przyduchy. Długotrwałe narażanie zwierząt na niedobór tlenu może prowadzić do stresu metabolicznego, zmniejszonej odporności na choroby czy urząd-, uszkodzenia narządów wewnętrznych. Co ciekawe, nawet krótkotrwałe przyduszenie może spowodować śmierć ryby, ale dopiero po dwóch czy trzech tygodniach. Jak unikać niskich poziomów tlenu w akwarium? W normalnie działającym zdrowym akwarium z dobrą cyrkulacją, w dobrze przewietrzonym pokoju istnieją tylko dwie sytuacje, które mogą doprowadzić bezpośrednio do gwałtownego, e, obniżenia poziomu wody. Zresztą obie są podobne, tylko wywołują je inne mechanizmy. W przypadku zbiorników wodnych, a takim jest właśnie przecież nasze akwarium, biolodzy określają dwa parametry. Jeden to B Z T, czyli biologiczne zapotrzebowanie tlenu, a drugi to H Z T, czyli chemiczne zapotrzebowanie tlenu. Te parametry są ogromnie ważne w procesach oczyszczania ścieków i w bardzo dużym uproszczeniu oznaczają zapotrzebowanie na tlen, czy to w procesach biologicznych, czy to w stricte chemicznych. W optymalnie funkcjonującym akwarium oba te parametry są stabilne na bezpiecznie niskich poziomach. Jeśli jednak przypadkowo wzruszymy złoże piaskowe czy sam piasek na dnie, albo przedawkujemy węgiel organiczny, na przykład wódkę, może nastąpić gwałtowny zakwit bakteryjny, y, w kolumnie wody, co spowoduje gwałtownie, e, gwałtowne podwyższenie B Z T i w ciągu kilku minut poziom natlenienia może spaść poniżej wartości, y, krytycznych i doprowadzić do śmierci większości organizmów w akwarium. Z kolei gwałtowny wzrost H Z, H Z T jest dużo rzadszy i w zasadzie wymaga bezpośredniej ingerencji akwarysty. Taka sytuacja może nastąpić w przypadku, gdy naraz użyjemy sporą ilość kleju typu milliput, zwłaszcza gdy na skutek nieumiejętnego klejenia do wody trafi duża ilość, powodując, em, zmętnienie, taki pyłek zawieszony w wodzie. Kiedy mamy taką sytuację, w pierwszej, e, kolejności powinniśmy zwiększyć cyrkulację, zwłaszcza przy samej powierzchni wody, stawiając pompy tak, aby dmuchały do góry. Powinniśmy zdjąć ko-, zdjąć koronę, jeśli taka, taka jest, aby umożliwić cyrkulację powietrza nad akwarium. Jeśli odpieniacz jest wyłączony, należy go włączyć i choć prawdopodobnie nie będzie wtedy pracował normalnie, tylko bulgotał, em, czy to jak to się mówi, gotował wodę, to i tak zwiększy to dyfuzję. Jeśli mamy refugium, zapalmy nad nim światło.
W normalnych warunkach dużym konsumentem tlenu jest również detrytus, dlatego zadbajmy o to, żeby nigdzie ani w akwarium, ani w sumpie nie odkładało się go zbyt dużo. Trzeba również pamiętać, że duża populacja ryb w akwarium, zwłaszcza takich dynamicznie pływających, może również negatywnie wpłynąć na optymalny poziom natlenienia. Dlatego pamiętajcie, żeby rozsądnie dobierać ilość ryb do wielkości akwarium. Podsumowanie. Jeśli miałbym wskazać tylko jedną rzecz, którą chciałbym, żebyście wynieśli z tego filmu, to byłaby to konieczność częstego wietrzenia mieszkania, zwłaszcza zimą, nawet kosztem krótkotrwałego wychłodzenia powietrza. Skorzysta na tym nie tylko wasze akwarium, ale również wszyscy mieszkańcy domu. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał i jeśli tak, koniecznie to pokażcie, klikając e, łapkę w górę i subskrybując ten kanał, ponieważ co miesiąc publikuję nowy film na temat różnych zagadnień związanych z akwarystyką morską. Następny odcinek już za miesiąc, a tymczasem trzymajcie się ciepło. Cześć!